Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia kropka p l. W poprzednim odcinku mówiłem Wam, jak poradzić sobie z kolorami w trybie RAW, natomiast dziś skupimy się na imporcie zdjęć do Lightrooma. Wbrew pozorom nie jest to takie proste, dostałem od Was naprawdę sporo maili, na przykład jak otworzyć jedno zdjęcie w Lightroomie, jak w ogóle je otwierać, jak importować, gdzie znajdują się te zdjęcia, które zaimportujemy, czemu to tyle trwa i tak dalej, i tak dalej. Dlatego pokażę Wam od początku, jak to wygląda. Naciskacie plik, import zdjęć i wideo. Następnie standardowo, jeśli macie wpiętą kartę do Waszego aparatu, pokazują się, yy, pokazuje się ona jako główne źródło. Jest ono w lewym górnym rogu. Yy, następnie macie tutaj kilka opcji do wyboru. Yy, przy importowaniu z karty możecie je skopiować jako pliki D N G, czyli taki uniwersalny RAW, bądź skopiować bez zmiany jakby tego rozszerzenia. Następnie po prawej jest jeszcze więcej opcji i one są bardzo przydatne, jeśli chcecie mieć porządek w waszych zdjęciach. Pierwsze, co robicie, to wybieracie rozmiar miniaturki, która ma, ma być wygenerowana. Minimalna to przyda się do takiego szybkiego przeglądu zdjęć. Drugi, druga opcja jest to maksymalny rozmiar miniaturki, który wygenerował aparat, standardowy i jeden do jednego. Ja zazwyczaj używam standardowego. Następnie możemy stworzyć drugą kopię tych plików, na przykład jeśli mamy podłączony zewnętrzny dysk twardy, na którym robimy sobie backup, tworzymy, zaznaczamy te opcje i po prostu zdjęcia są importowane zarówno do folderu na głównym dysku twardym, jak i na zewnętrznym dysku twardym. Ja teraz tego nie będę robił. Możecie również zmienić nazwy tych plików. To jest bardzo przydatne, że na przykład jeśli idziecie na spacer, klikacie sobie zmień nazwy plików, wybieracie jedną z tych opcji i wtedy każde zdjęcie będzie się nazywało spacer jeden, spacer dwa i tak dalej. Następne, następna opcja, czyli stosowanie presetów, które już będą dodane przy imporcie. Możecie stworzyć jakby cały import w zdjęciach czarno-białych. Po prostu nakładacie już zainstalowane w Lightroomie presety na importowane zdjęcia. Możecie również dodać słowa kluczowe, to Wam się przyda przy późniejszym wyszukiwaniu zdjęć właśnie w Lightroomie. Następnie wybieracie miejsce, gdzie mają być zaimportowane te zdjęcia. Standardowo jest to folder obrazków.
Czy to w Macu, czy to w Windowsie. Ale jeśli na przykład chcecie importować zdjęcia z dysku twardego, już macie troszeczkę więcej opcji do wyboru. Ja tu otworzę kilka zdjęć, które ostatnio robiłem. I standardowo przy imporcie z dysku twardego zaznacza się opcja Dodaj. Zdjęcia nie będą przenoszone do drugiego folderu, który wybieraliście mniej więcej w tym miejscu. Po prostu nie stworzy nam się duplikat tych zdjęć na dysku, czyli po prostu jeśli ten folder chciałbym cały zaimportować, on ma około dwunastu gigabajtów, nie stworzy mi się duplikat, który będzie zajmował tyle samo. Więc po prostu zdjęcia są, nie są przenoszone, a są jedyne doda- jedynie dodawane do tego katalogu. Jest również opcja przenoszenia, czyli te zdjęcia po prostu zniknęłyby z katalogu, który wybraliście i byłyby przeniesione do katalogu, który zaznaczycie w tym miejscu. A pozostałe opcje tak samo jak przy karcie. Ja zazwyczaj korzystam z opcji dodaj, ponieważ nie chcę tworzyć duplikatów, szczególnie jeśli nie są to zbyt ważne takie dla mnie zdjęcia i nie muszę tworzyć ich backupów. Przykładowo zaimportuję cztery zdjęcia. Klikam import. Następnie pojawiają się one w mojej bibliotece zdjęć. Jeśli chcemy zapisać zdjęcie, bo to też miałem trochę pytania, już o tym mówiłem nieraz, ale powiem jeszcze raz. Wybieramy plik i eksport, czyli nie zapisujemy zdjęcia, czyli nie ma plik zapisz jako, tylko jest plik eksportuj. Następnie wybieramy folder, do którego mają być zapisane. Możemy również zmniejszyć te zdjęcia, wybieramy jakość, no i zapisujemy, czyli eksportujemy i zdjęcia po obróbce są gotowe już do użycia. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na Wasze pytania. Wiem, że to być może jest banalne, ale pamiętajcie, że nasi czytelnicy to nie tylko profesjonaliści, ale również osoby zupełnie zaczynające z Lightroomem, więc miejcie dla nich troszeczkę wyrozumiałości, nie każdy jest profesjonalistą, a mam nadzieję, że ci, którzy nie wiedzieli, jak do tej pory importować zdjęcia, ani tym bardziej je zapisywać, już wiedzą. Dzięki i do zobaczenia.